Możemy.
Dobra, uwaga, wampirki.
No już, hop.
Nie, jeszcze raz, bardziej zdecydowanie. Dobra.
Trochę piecze, co? Nie, jeszcze bez tego trochę, bo nigdy tak nie mówię trochę.
A ile?
Trochę, a nie trochę.
To powiedz trochę.
To mogę jeszcze raz? Teraz?
Tak.
Tak, zaczynasz.
Trochę piecze, co?
Przestań.
Od początku
To nic. To nic. Nie, warto było, widzisz, warto było.
Od początku od trochę jedziecie.
Mów Agatka do niej.
No, Agatka, chodź.
O, idzie Agatka.
Masz, masz. Chodź, no tak. Chodź, chodź. Chodź, chodź.
Koń idzie.
No chodź, Agatka, chodź. Nie wiem, czy to Agatka.
Może koń ma na imię Agatka.
To może- Nie.
Okej, wytrzymajcie chwilkę i dziękuję.
Dobra, lochy. Źle powiedziałam.
A co powiedziałaś? Zawsze! O Jezu, zawsze
Nie szkodzi.
Ale wieczność mi się kojarzy z wampirami, a nie zawsze. Nie, Dopiero tu koło niej powiedz.
Dobra. Możemy, możemy.
Zostaw już tam owce! Mamy coś lepszego!
Biegnij, Elwirka.
Kto to zrobił? To nie był ten koń!
Że Maria <laughs> się pluje, przepraszam, drugi raz się oplułam.
Nie źle, tylko mnie.
Przepraszam. Jezu, to dobrze już było.
Za dużo kawy.
Trochę piecze, co?
Zaczęło się, zaczęło się, zaczęło się.
Dobrze.
To już jest to.
Poczekaj.
Która godzina?
18.30.
Zobacz na mój zegarek.
Na twoje...
Pani Kasiu, musi pani trochę bliżej podejść.
Dawaj szybciej, bo już koń już tak.
Bliżej, bliżej. Elwirka, a troszkę do kamery może.
Może chlebem zwabić.
Dałam już jej chleba, no. Ja już nie.
Ja bym chciał scenę z koniem.
Zaraz.
Mam chleb.
Zawsze myślałam, że <laughs> plułam się, przepraszam, bo to,
Okej, tam może od tego tango.
Ale nie, to tam, Bo jeszcze trzeba, na, ja, ja
bo tutaj będzie słychać to tango, tak?
Tam jeszcze Jaska głos
naciskam.
No to on sobie leci, to on ten głos sobie leci, tak?
Przeczytaj to do końca.
Tak, dobrze jest.
Dobra, chodź, za czuprynę. A, Jezu, czy mi ugryzie.
Nie ugryzie.
Tylko weź ten, te zabawki, Ilona.
No ja filmuję, ale to nie może być tutaj, to musi być tam.
Żeby ona chciała iść. Iść, iść. Ojeju. Trzymaj ją. Żeby się dało.
Wymyślili sobie sceny ze zwierzętami.
Nie ma. Odsuń się z koniem.
Czy ja mam popcorn chyba w zębach?
Jedziesz.
Nie, ta szczęka mi wypadła, nie, nie, jeszcze raz.
Chodź, Renia, Renia, chodź.
Nie,
Weź ją nakręć już i tyle, i miej ją.
Nie, nie, to musimy, mówię.
Masz?
To proszę o ciszę. A pani Elwiro, pani Elwiro trochę bardziej w tę stronę.
No, a fajnie, żeby to się dało.
Tego.
Szefie, obawiam się, że nie odzyskasz już swojej kurtki.
Jarek,
Jarek, weź tego.
Jarek, chodź, chodź, chodź konia.
Konia mam wziąć? Dawaj konia.
Tak.
A one chodzą za sobą, tak?
No właśnie, jest ten, trzymaj konia tutaj.
Trzymaj konia.
Weź ją chwyć, Elwira.
Wszystko swędzi, nie wiem od czego.
Od serca.
Może tego
Ja bym to nagrywał, przecież to jest taki spontan, że się w pale nie mieści. Może to się nagrywa.
Nie zdążyłem.
Że jak się boimy, to, to ma znaczenie, w którą stronę się patrzymy? Że najpierw na boki, później na siebie może, co?
Dobrze.
Tak, najpierw na boki, później na siebie.
No.
Dobrze. Od k- kotku, kotku.
Dobra.
Przestań. Warto było. To nic w porównaniu z tym, że będziemy wiecznie piękne i młode. Nie rozśmieszaj mnie! <laughs> Joanna!
Znowu mi coś
Dobrze. Koniec odcinka.
Przejdź kawałek, co ty za uparty jesteś,
No on chce być gwiazdą filmową, no.
Chodź tu. Hej,
I na Facebooka. Może Ricardo polubi?
To ci chciałam z- wyrwać. I to chyba źle wygląda. I to było chyba jeszcze raz.
No musimy, widzi pani, no mamy to, ale tak ciasno, więc... No bo mamy kawałek tej owcy, a potrzebujemy całą owcę.
Jak wyszło, tak wyszło.
Idealnie będzie, jak będzie tutaj tylko pani Elwira, pani owca i... I pani Kasia.
Pani owca i pani Kasia.
Możemy!
Połówka właśnie taka, ale nie tam, że wiesz, powinien być każdy, każdy na zbliżeniu.
Patryk kręci.
Tak jak byliśmy.
Ja kręcę.
Dobrze, dobrze.
Weź to.
Bierz owcę, ja wezmę konia!
Gramy.
Nie pamiętam tekstu.
Kotku, kotku, no.
Okej.
Zobaczcie, co tutaj mieszkałem w XIX wieku, gdzie się przepracowałem.
Jeszcze raz, bo pani Kasia... Uwaga, gramy.